Pola, młoda pokojówka, codziennie doświadczała przemocy i upokorzenia gospodyń domowych. Nikt nie był w stanie przewidzieć, co odkryją. Może gdyby to zrobili, potraktowaliby ją inaczej. Pola borykała się z trudnościami finansowymi i problemem zdrowotnym, którego nie mogła wyleczyć, ale jeszcze się nie poddała. Miała nadzieję, że pewnego dnia będzie w stanie uczyć się i budować dostatnie i szczęśliwe życie, tak jak kiedyś to zrobiła z matką. Dobre możliwości często pojawiają się pod pozorem wyzwań, a Pola poszła je odkryć. Aby spełnić nasze największe pragnienia, musimy okazywać wiarę i odporność. Z cierpliwością i odwagą, aby zacząć od nowa, możemy posunąć się daleko. Pola miała dwadzieścia lat i była sama przez piętnaście lat. Bardzo kochająca matka dała córce najlepsze życie, jakie mogła. Niestety zginęła w tragicznym wypadku samochodowym, pozostawiając Pola bez opieki. Kobieta nie mogła zaoszczędzić pieniędzy, ponieważ całą swoją pensję wydała na utrzymanie córki. Młoda kobieta nigdy nie spotkała ojca. Matka powiedziała mu, że zmarł młodo, zanim się urodził. Bez bliskich krewnych Pola została wysłana do sierocińca. Przynajmniej może kontynuować naukę i ukończyć szkołę średnią. Pola nie gardziła życiem, ponieważ wiedziała, że jej matka chce, aby miała lepsze życie, ale nie miała na to czasu. Teraz była sama. Po ukończeniu osiemnastu lat dowiedziała się, że nie może już zostać w obiekcie, ale otrzymała odniesienie do kilku rozmów kwalifikacyjnych. Dostała pracę jako sprzedawczyni w sklepie z artykułami gospodarstwa domowego. Niska pensja wystarczała tylko na opłacenie czynszu za pokój w gospodzie, którą dzieliła z inną dziewczyną, Czą, i na jedzenie przez miesiąc. Po śmierci matki Pola poczuła wielki dyskomfort w prawym uchu. Miała ból, miała problemy ze słuchem z tej strony i czasami miała zawroty głowy. Nie mogąc zapłacić za wizytę u lekarza, postanowiła zignorować problem. Aby ludzie nie zauważyli, zaczęła czytać wargi. Nie zawsze działało, ale kiedy nie słuchała, uśmiechaj się ładnie. Z powodu kryzysu finansowego sklep z artykułami gospodarstwa domowego został zamknięty, Pola straciła pracę. Bez oszczędności finansowych i możliwości znalezienia innej pracy zaczęła popadać w rozpacz, ponieważ nie miała dokąd pójść. Ale pewnego dnia, idąc przez piękny dom, zobaczyła przy bramie reklamę mówiącą, że potrzebuje pokojówki, która mogłaby spać w pracy. Ta pozycja idealnie pasuje. Mogła spać w pracy, a kto wie, mogłaby nawet zaoszczędzić na studiach w przyszłości. Jak marzyła ona i jej matka. Zadzwoniła ze swoim C V w torebce. Zadzwoniła ze swoim C V w torebce Pola. Uczestniczyła w niej bardzo elegancka kobieta. Później dowiedziała się, że dama miała na imię Jagoda i była gospodynią domową. Jagoda, pięćdziesięcioletnia kobieta, trochę rozczarowana życiem, była smutna z powodu tej szczupłej dziewczyny, która praktycznie błagała o pracę. Gospodyni pomyślała, że jeśli nie wybierze dziewczyny, może skończyć na ulicy. Więc Jagoda postanowiła zrobić coś, czego zwykle nie robił. Zatrudnić młodego mężczyznę, nawet bez doświadczenia jako pokojówka. Pola wprowadziła się do domu i została zabrana do małego pokoju bez okien, praktycznie szafy służącej jako pokój pokojówki. Wewnątrz było tylko jedno miejsce na małe łóżko i starą skrzynię. Jagoda wydawała się zakłopotana, pokazując Pola to miejsce i wyjaśniając, że był to jedyny dostępny, ponieważ starym pokojem usługowym był pan Kuleczka, kot Patrycja, zepsuta córka pary właścicieli domu. Obserwując zamieszanie Pola, gospodyni wyjaśniła, że Patrycja, mimo że jest w tym samym wieku co Pola, zachowuje się jak zepsute dziecko z powodu swoich rodziców, którzy zawsze ulegali jej zachciankom. Kiedy Olga, poprzednia pokojówka, niespodziewanie odeszła z powodu kryzysu rodzinnego, Patrycja zamieniła pokój w miejsce do zabawy z kotem. Więc Pola musiała zadowolić się spaniem w tej starej szafie na środki czyszczące, nawet jeśli było to ciasne, bezpowietrzne miejsce. Mimo warunków była to jego własna przestrzeń. Pola wyraziła wdzięczność za możliwość pracy w tym domu, ponieważ od dawna nie miała własnego pokoju. Zobowiązała się do całkowitego oczyszczenia przestrzeni i uczynienia jej bardziej przyjemną. Jagoda zdała sobie sprawę, że dokonała właściwego wyboru, zatrudniając Pola. Młoda kobieta była naprawdę zdesperowana. Tylko ktoś w tak ekstremalnej sytuacji zaakceptowałby takie warunki. Gospodyni postanowiła sama pomóc Pola, aby mogła utrzymać tę pracę. Pola miała na sobie mundur pokojówki, starą sukienkę pozostawioną przez Olga i musiała ją wyregulować, żeby nie wyglądała na zbyt dużą. Następnie została przedstawiona Liliana, gospodyni domowej, eleganckiej kobiecie liczącej około pięćdziesięciu lat, która zawsze patrzyła na pracowników z góry. Liliana jasno określiła zasady pracy w tym domu. Młoda kobieta powinna być dostępna przez cały dzień, nawet po godzinach pracy, jeśli potrzebuje swojego stanu w domu. Liliana zasugerowała nawet, aby Pola jak najszybciej nosiła mundur i trzymała go blisko łóżka, aby w razie potrzeby mogła szybko się zmienić. Pola wiedziała, że to niesprawiedliwe, ale nie miała wyboru. Musiała zaakceptować te warunki, ponieważ nie miała dokąd pójść. Szef poinformował również, że Pola powinna unikać dnia wolnego. Chociaż nie było to zabronione, dom miał ścisłe harmonogramy. A jeśli wrócę późno, mogę zostać zablokowany. Ponadto Pola może zostać zaproszona do pracy nawet w dniu wolnym, szczególnie podczas częstych przyjęć i spotkań domowych. Jeśli jednak nie pracowała tego dnia, musi pozostać w swoim pokoju z zamkniętymi drzwiami. Pola miała prawo do trzech posiłków dziennie z innymi pracownikami i nie powinna przenosić niczego z rodzinnej lodówki bez pozwolenia. W końcu dama poprosiła Pola, aby była do dyspozycji jej córki Patrycja, która była bardzo miła, często potrzebowała pomocy. Gdy tylko Liliana opuściła pokój, Pola zauważyła na ścianie portret swojej rodziny. Na zdjęciu była Liliana, bardzo piękna młoda kobieta, prawdopodobnie Patrycja, i mężczyzna, który sprawił, że Pola poczuła się mało wiedzy, ale szybko wróciła do pracy. Pola wspięła się na krzesło, aby wyczyścić górę kredensu, gdy nagle przestraszyła się, słysząc krzyk skierowany do niej. Kiedy się odwróciła, zobaczyła dobrze ubraną dziewczynę w jej wieku, pytającą, czy jest głucha czy głupia. Pola szybko zorientowała się, że to Patrycja i że jej prawe ucho znów zawiodło. Ponieważ Patrycja podeszła cicho od tyłu, Pola nie usłyszała jej kroków. Tego dnia, być może z powodu nerwów związanych z nową pracą, miała większe trudności ze słyszeniem. Udało jej się zrozumieć wszystko, co Liliana powiedziała, ponieważ czytała z ruchu warg. Pomimo utraty równowagi i upadku z krzesła, Pola zdołała zapobiec upadkowi przedmiotów z kredensu na podłogę.
Gdyby eleganckie kieliszki i talerze się potłukły, Pola czułaby, że musiałaby pracować dla rodziny bez wynagrodzenia przez nieskończony czas. Patrycja patrzyła na Pola złośliwie i śmiała się, widząc ją na podłodze. Mimo że Pola doznała obrażeń w wyniku upadku, czuła ogromną ulgę, że nic się nie potłukło. Udało jej się jedynie przeprosić Patrycja za upadek. Córka właścicieli domu wiedziała, że żaden z pracowników nie odważy się odpowiedzieć w sposób opryskliwy. Wiedząc o tym, Patrycja czerpała radość z upokarzania pracowników. Gdy zobaczyła, że Pola nie może wstać, prawdopodobnie z powodu skręconej kostki, Patrycja nie mogła się powstrzymać. Powiedziała młodej dziewczynie, żeby przestała udawać i zapytała, jak długo jeszcze zamierza się wić na podłodze. Pola nauczyła się być silna i, mimo bólu i trudności, udało jej się wstać. Niestety, oprócz skręconej kostki, była także oszołomiona. Wydawało się, że problem z uchem pogorszył się po upadku. Jednak gdyby pracodawcy się dowiedzieli, Pola mogłaby stracić pracę, a co za tym idzie, również dach nad głową. Patrycja była trochę rozczarowana, widząc, że Pola wstała i postanowiła kontynuować swoje próby destabilizacji nowej pracownicy. Zapytała, dlaczego Pola tak długo zwlekała z odpowiedzią, gdy weszła do pokoju. Bojąc się ujawnić swoją trudność ze słuchem, Pola przeprosiła i powiedziała, że była bardzo skoncentrowana na czyszczeniu kredensu. Choć była zdecydowana dręczyć Pola, Patrycja postanowiła poczekać na kolejną okazję. Wiedziała, że jej ojciec wkrótce wróci do domu i już był zirytowany jej zachowaniem. Zanim opuściła jadalnię, Patrycja ostrzegła Pola, aby nie mówiła rodzicom, że spadła z krzesła, jeśli chce zachować tę pracę. Pola kontynuowała wykonywanie swoich obowiązków z ogromnymi trudnościami, cierpiąc z powodu bólu w kostce i uchu. Wieczorem pomagała Jagoda przy serwowaniu do stołu i wreszcie miała okazję poznać Artur, ojca Patrycja. Mężczyzna, który wyglądał na około pięćdziesiąt lat, wywołał u niej jeszcze większe poczucie znajomości, choć nie mogła określić, kim był. Arthur również z ciekawością obserwował nową służącą. Było w niej coś, co przypominało mu kogoś z jego przeszłości, kogoś konkretnego, kogo nie widział od co najmniej dwudziestu lat. Annette. Arthur nie postąpił właściwie wobec tej kobiety, mimo że bardzo ją kochał. Teraz żałował, że zniknął. Annette nalegała, aby się pobrali, ale on uciekł od tego zobowiązania. Jak na ironię, kilka miesięcy później poślubił Liliana. Chociaż Liliana pochodziła z dobrej rodziny i była bardzo piękna, nigdy nie była osobą, której naprawdę pragnął. Mieli razem Patrycja i pomimo najlepszych starań, Arthur był rozczarowany córką o wątpliwym charakterze. Czasami Arthur zastanawiał się, czy wszystko mogłoby potoczyć się inaczej, gdyby wybrał Annette. Podczas kolacji Arthur zauważył, że nowa pokojówka ma wyraźne trudności z chodzeniem, a Patrycja kazała jej błąkać się bez celu po rozległej jadalni.
Jako lekarz Artur zauważył również, że Pola wydawała się nieco zdezorientowana, bardziej niż zdenerwowana. Postanowił znaleźć sposób, by sprawdzić jej stan bez wiedzy Liliana i Patrycja. Zaplanował przyjazd wcześnie następnego dnia, nie mówiąc nikomu, ponieważ gdyby Liliana i Patrycja zobaczyły, że udziela bezpłatnych porad pokojówce, mogłoby to spowodować problemy na wiele miesięcy. Pod koniec tej nocy Pola chciała tylko położyć się do łóżka i spać. Bardzo zmęczona i obolała, zwinęła się w kłębek na małym łóżku w swoim pokoju i zamknęła drzwi. Kiedy w końcu udało jej się zasnąć, obudziło ją natarczywe pukanie do drzwi. Przerażona wstała i otworzyła drzwi. Była to Patrycja, która chciała wiedzieć, dlaczego Pola tak długo zwlekała z otwarciem drzwi. Wciąż zaspana Pola zapytała, jak może pomóc. Patrycja kazała jej zrobić gorącą czekoladę, bo to był jej obowiązek. Pod wpływem krzyków Patrycja Pola zdążyła tylko zawiązać fartuch na piżamie. Na założenie munduru nie było już czasu. W kuchni przygotowała gorącą czekoladę na zamówienie. Patrycja wzięła tylko jeden łyk i poskarżyła się, że Pola tak długo to robiła, że straciła apetyt, po czym wyszła z kuchni. Pola pomyślała, że cały jej wysiłek i trud włożony w zadowolenie córki szefów poszedł na marne. Umyła i odłożyła zużyte naczynia, po czym wróciła do swojego pokoju. Miała jeszcze kilka godzin snu, więc postanowiła przyłożyć okład na kostkę, która puchła jeszcze bardziej. Pola myślała tylko o tym, że cena za dach nad głową jest wysoka, ale musiała być silna. Nie miała nawet pieniędzy na wizytę u lekarza z powodu spuchniętej kostki. Następnego dnia Liliana wezwała Pola i ogłosiła, że jej głównym zadaniem będzie ponowne wyczyszczenie kredensu. Pola nie podejrzewała, czy, że to polecenie zostało wydane tylko po to, aby zadowolić Patrycja. Młoda pani domu już dokuczała wszystkim w domu, ale od pierwszej chwili, kiedy zobaczyła Pola, odczuwała do niej szczególną niechęć. Pola znów stała na krześle, ostrożnie czyszcząc kredens. Patrycja, zauważywszy, że Pola ma problemy ze słuchem, weszła do jadalni cicho. Bez wiedzy Pola, Patrycja pociągnęła za krzesło, powodując, że Pola straciła równowagę. Tym razem Pola upadła, a część naczyń z kredensu upadła razem z nią na podłogę. Pomimo całej swojej samokontroli, Pola nie mogła powstrzymać łez, zdesperowana z powodu zniszczonych cennych przedmiotów. Liliana szybko przyszła i widząc scenę, natychmiast zrozumiała, że to Patrycja była winna. Nie spodziewała się, że jej córka może być tak okrutna dla służącej, ale czuła się bezsilna. Patrycja bawiła się upokarzaniem pracowników, a mimo że wiedziała, że to nie wina Pola, Liliana zaczęła krzyczeć na Pola, oskarżając ją o bycie okropną służącą i żądając, aby zapłaciła za wszystkie szkody. Pola, między przeprosinami a łzami, błagała, żeby jej nie zwalniać. Jagoda wstawiła się za nią, ale Liliana była nieugięta.
Nawet zapytała Jagoda, dlaczego zatrudniła kogoś bez doświadczenia. Jagoda była zaskoczona tym pytaniem, ponieważ nie wiedziała, że Liliana była tak zaangażowana w sprawy domu. Liliana wyjaśniła, że przeglądała C V kandydatek. Pola była jedyną bez doświadczenia. Jagoda, aby nie stracić opanowania, odpowiedziała, że żadna z innych kandydatek nie zgodziłaby się na warunki, które Pola zaakceptowała. Po krótkiej ciszy Liliana ponownie skierowała swoją złość na Pola, nakazując jej wstać i odejść. Z trudem Pola udała się do swojego pokoju, aby przebrać się i spakować swoje nieliczne rzeczy do torby. Ale gdy tam dotarła, była zaskoczona, widząc Arthur. Wrócił wcześniej do domu i był świadkiem tego, co zrobiła jego córka. Nie wiedząc, co powiedzieć, podążył za Pola, aby zaoferować jej konsultację medyczną na jej kostkę i list polecający. Pola podziękowała za ofertę, ale odmówiła jakiejkolwiek pomocy od tej rodziny. Kiedy otworzyła drzwi do pokoju, Arthur był zszokowany, widząc zdjęcie przyklejone taśmą do ściany. Zapytał Pola, kim jest kobieta na fotografii. Pola odpowiedziała, że to Annette, jej matka. Arthur wtedy zapytał o wiek Pola, co się stało z jej matką i czy znała swojego ojca. Nadal zdezorientowana, Pola odpowiedziała na pytania i zauważyła głęboki smutek w oczach Arthur, gdy dowiedział się, że Annette zmarła. Nagle, podczas pakowania ubrań do torby, Pola wyjęła zdjęcie młodego, uśmiechniętego mężczyzny z książki. Patrząc na zdjęcie i na Arthur, była pewna, ten mężczyzna był tym samym na fotografii, jej ojcem, który zmarł młodo. Zdając sobie sprawę, że Pola jest jego córką, Arthur od razu wiedział, co robić. Był to znak, by zmienić swoje życie i ocalić swoje dwie córki. Arthur mocno objął Pola i zaprowadził ją do jadalni, gdzie Liliana i Patrycja cieszyły się dramatem służącej. Chodząc z Pola, Arthur spojrzał bezpośrednio na swoją żonę i córkę. Obie były zaskoczone i zapytały, dlaczego trzyma rękę służącej. Bardzo spokojnie Arthur wyjaśnił Patrycja, że wiedział, co zrobiła, bo był świadkiem, jak pociągnęła za krzesło i sprawiła, że Pola upadła. Wspomniał także, że widział, jak Liliana pomagała Patrycja, poczuł głęboki wstyd. Patrycja zaprotestowała, mówiąc, że to nie może być prawda, cały ten dramat z powodu zwykłej służącej. Kontynuowała, mówiąc, że Jagoda przeprowadziła rozmowy z kilkoma kandydatkami i wkrótce znajdzie nową służącą. Arthur odpowiedział, że żaden pracownik domu nie powinien być źle traktowany, a Pola nie jest tylko służącą. Następnie ujawnił rodzinie, że Pola jest jego najstarszą córką. Patrycja była w szoku i oskarżyła ojca o wymyślanie tego, by ją torturować. Arthur pokazał zdjęcie z czasów młodości i wskazał na podobieństwo Pola do Annette, kobiety, którą kochał najbardziej w życiu. Liliana zagroziła, że zacznie krzyczeć, ale Arthur przerwał jej i oświadczył, że wiedział, że ona nigdy go naprawdę nie kochała. W tym momencie ogłosił, że się rozwodzą, ponieważ nigdy nie byli dobrą parą ani dobrymi rodzicami. To do Patrycja Arthur przyznał, że potrzebuje ona znaczących zmian osobistych. Od tego dnia nie będzie już mieszkała w tym domu. Otrzyma wsparcie finansowe na wynajem małego mieszkania, ale będzie musiała zacząć pracować, by się utrzymać. Jako ojciec, jego obowiązkiem było wychować Patrycja zareagowała źle na tę wiadomość i krzyczała, że nienawidzi Pola i nigdy nie uzna jej za swoją siostrę, tylko za służącą. Ignorując protesty córki, Arthur oznajmił, że Pola będzie mieszkać z nim w tym domu i będzie miała możliwość nauki. Ponadto będzie miała dostęp do najlepszych lekarzy, aby rozwiązać wszelkie problemy zdrowotne. Biegiem miesięcy ojciec i córka nawiązali bliską relację. Pola wybaczyła słabość Arthur, który opuścił jej matkę, nie wiedząc o ciąży, ponieważ Anet wymyśliła, że umarł, aby ją chronić. Wybaczyła szczerze zarówno ojcu, jak i matce. Patrycja znalazła pracę jako recepcjonistka w gabinecie lekarskim przyjaciela swojego ojca, gdzie od czasu do czasu spotykała swoją siostrę. Pola konsultowała się z tym specjalistą, aby rozwiązać swój problem ze słuchem, który został całkowicie rozwiązany, co przyniosło nadzieję na dobrą relację w przyszłości z Patrycją. Nawet w obliczu wielkich wyzwań ważne jest, aby się nie załamywać. Okoliczności mogą zmienić się diametralnie. W trudnych momentach kluczowe jest zachowanie spokoju, głębokie oddychanie i stawianie czoła przeszkodom z determinacją. Pola, nawet w najtrudniejszych chwilach, nigdy się nie poddała i zawsze wierzyła, że znajdzie lepsze możliwości. Jeśli spodobała Ci się ta historia, nie zapomnij polubić i zasubskrybować naszego kanału Życie w Słowach po więcej inspirujących historii. Do następnego wideo. Serdeczne pozdrowienia.